Podczas gdy Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa z racji na ogromną promocję oraz nagrody, które można w nim zdobyć do Battlefielda sześć, sprzedał się w ubiegłym tygodniu na Steamie w wysokości niemal pięciuset tysięcy kopii, tym samym bardzo mocno zbliżając się do dotychczasowego rekordu graczy będących w szczycie w grze, tylko i wyłącznie na samym Steamie, przypomnijmy. Nie milkną echa informacji odnoszących się do Battlefielda sześć, które w ostatnim materiale, mimo że były w bardzo dużej garści, tym razem wracają znowu, można powiedzieć, ze zdwojoną siłą. Odnoszą się one do nowej sesji w ramach programu Battlefield Labs, podczas której gracze będą mogli przetestować nową zawartość, która pojawi się na premierę Battlefielda sześć, a z tym związana jest oczywiście nowa fala leaków i informacji, które wykopali dataminerzy z plików, a następnie przerobili częściowo w Blenderze. Do tego komentarze deweloperów odnoszące się do zmian w movemencie, które spowodowały małą dyskusję wśród społeczności oraz gaszenie pożaru w związku z małą aferą w postaci korekcji kolorów, jaka ma miejsce w Battlefieldzie sześć, to zostało pośrednio sprokurowane przez jeden z materiałów tłumaczących, jak ta kwestia prezentuje się właśnie w szóstce. No a na osłodę w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa znaleziono, wróć, zgliczowano nagrodę za program Widmo dwa zero, a więc program zagadek w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, co wymaga kilka słów komentarza. Tego i wiele więcej dowiecie się w dzisiejszym materiale. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z Battlefielda sześć, ale i nie tylko, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę i podbicia materiału w walce z bezwzględnymi algorytmami YouTube'a. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Phantom Program programu Widmo w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, o którym wspominałem już nieraz w poprzednich odcinkach. Long story short, jest to easter egg kulminujący wszystkie zmagania związane właśnie z zagadkami w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. Jego najnowsza faza miała, można powiedzieć, swoją odsłonę niemal na wszystkich mapach, które są dostępne w grze. Na nowo dodanej Iwo Jimie mieliśmy mieć do czynienia z finalizacją tego programu zagadek, który wymagał wcześniej dosyć sporych nakładów czasu i cierpliwości, aby odblokować kolejne to karty gracza, zawieszki czy skiny do broni, aby móc przejść do kolejnych etapów. Wyglądało również na to, że ten program zagadek będzie puszczeniem oczka w stronę koneserów z poprzednich Battlefieldów, bowiem mieliśmy tutaj do czynienia na Iwo Jimie z odnalezioną zarówno windą, która była dostępna w programie Widmo w Battlefieldzie cztery, oraz rysunkiem konia, który bezpośrednio nawiązuje do easter egga z izolatką w Battlefieldzie jeden, który z kolei był małym teaserem przed Battlefieldem pięć. Ale niestety długie godziny poświęcone na odblokowanie wszystkich poszczególnych etapów tych zagadek, które zostały odnalezione ciężką pracą przez Battlefield Easter Egg Community, zostały niejako zniweczone przez fakt, że deweloperzy nie dopilnowali pewnego glitchu. Pozwala on bowiem na dostanie się do sekretnego pokoju, który w normalnych okolicznościach miałby dostęp wyłącznie poprzez windę, która z kolei wymaga jeszcze rozszyfrowania kilku zagadek przez community.
Niemniej sprytne wepchnięcie w tekstury przy jednej ze ścian, a następnie wyrachowane korzystanie z linki Mackaya pozwala na dostanie się do tego pokoju i odblokowanie nagrody, która, można powiedzieć, wieńczy cały program zagadek w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa i jest niejako również puszczeniem oczka w stronę weteranów, bowiem wygląda na to, że jest to Bofors z Battlefielda dwa tysiące sto czterdzieści dwa, a więc ten tak sławny prototyp, który został znaleziony już dawno w plikach przez Temporyala. Z tego co widziałem, jest tam również do zdobycia jedno z malowań, które dostępne jest także w tym pokoju. Niemniej to ponoć nie wszystko, natomiast to główne mięso, to główne danie w postaci tej nagrody jest już możliwe do osiągnięcia poprzez glitch, skipując tak naprawdę cały dotychczasowy postęp, który był niezbędny do tego, aby odblokować kolejne to ścieżki i fazy easter egga. Ocenę pozostawiam wam. Troszeczkę szkoda mi deweloperów, którzy często poświęcają swój dodatkowy czas na tworzenie tych easter eggów oraz community, które poświęcało swój wolny czas, nie grając w grę, nie grindując chociażby nagród w Battlefieldzie sześć, a szukając aktywnie kodów, znalezisk, różnych przycisków, które należy wcisnąć w odpowiedniej sekwencji. I teraz można powiedzieć, glitch to wszystko niejako przekreśla. Żartobliwie można by jednak rzec, że jest to pewne podsumowanie Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i wszelkich anomalii, które miały w nim miejsce. Niemniej jednak tytuł oferował bardzo dużo easter eggów, które pomimo tych elementów trzymały swój poziom. Ale rozumiem też tych, którzy chcą wykorzystać ten glitch i odblokować sobie po prostu broń, która w normalnych okolicznościach byłaby przeznaczona raczej dla tego małego procenta społeczności, która miałaby na tyle dużo cierpliwości, konsekwencji i wytrzymałości, aby przejść przez te wszystkie żmudne, można powiedzieć, zagadki, trochę może łatwiejsze niż w przypadku poprzednich Battlefieldów, ale jednak. Sam czekałem do samego końca, aby zostały rozwiązane te finalne sekwencje zagadki, a następnie móc przygotować dla Was poradnik instruktażowy, jak odblokować właśnie chociażby tą ostatnią nagrodę. Miałem przygotowane skrypty, cały czas sobie je na bieżąco aktualizowałem, niemniej wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że na tym nie poprzestaną, rozwiążą do końca easter egg, a my dowiemy się, jakie były oprócz tej głównej nagrody inne elementy do zdobycia w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa i czy może są one również jakimś zwiastunem w stronę Battlefielda sześć, no bo jak dobrze wiemy, być może zostało to również jakoś sekretnie przez deweloperów zakamuflowane. Kończąc temat Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, ale pozostając cały czas w sferze zmian, deweloperzy zabrali głos po ostatnich dyskusjach, jakie miały miejsce w społeczności względem zmian w movemencie, o których mówiłem w poprzednim materiale. Po becie zidentyfikowali obszary, w których movement wymaga po prostu naprawy i dotyczy to po prostu sytuacji skrajnych, w której nadużywany był mechanizm skakania i robiąc różnego rodzaju wygibasy. Drunksy, a więc jeden z deweloperów i były sportowiec skoncentrowany głównie na tych mechanikach dotyczących strzelania, stwierdził, że nie ma potrzeby martwić się nadchodzącymi zmianami ruchu w szóstce opisanych w blogu, ponieważ nie są to wcale tak drastyczne zmiany. Zresztą wylistowałem je w poprzednim materiale, jeżeli chcecie je sobie dokładnie prześledzić.
Zespół ogólnie uważa, że motoryka była w całkiem dobrym miejscu, ale konieczne było dostrojenie w określonych ekstremach tych skrajnych sytuacjach. To były bardzo szczegółowe zmiany w konkretnych fragmentach ruchu, gdzie sytuacja mogła być po prostu zbyt ekstremalna. Deweloperzy cały czas chcą zachować głębię i nie karać tych, którzy opanują movement po prostu w takim lepszym stopniu. Movement, motoryka staje się też ogólnie bardziej responsywna w miejscach, które wcześniej wydawały się nieco toporne, także jeszcze sporo kwestii wymaga po prostu jeszcze takiego jakościowego dostosowania, dopracowania w tym obszarze, co deweloperzy będą robić zarówno w ramach programu Battlefield Labs, jak i już w swoich własnych pracach, w swoim własnym środowisku do premiery gry. Mam nadzieję, że to się im faktycznie uda. Nieco większa burza komentarzy, bo chyba nie jest to aż tak duża afera czy też drama, niemniej jednak gorące dyskusje, i to chyba będzie najlepsze określenie, dotyczyły korekcji kolorów, jakie mają miejsce w Battlefieldzie sześć. Wszystko za sprawą notabene świetnego materiału użytkownika Vix Corner, który prześledził, jak wyglądało nakładanie filtrów, korekcja kolorów w ostatnich Battlefieldach. Zaczął oczywiście od słynnego już w trójce tego niebieskiego filtru, który pomimo bardzo dużego zaawansowania graficzno-technologicznego Battlefielda trzy maskował pewne niedoskonałości i dodawał takiego filmowego sznytu. Następnie został zredukowany w Battlefieldzie cztery na rzecz czerwonego koloru, czerwonych tonów, czerwonego filtru, który następnie został całkowicie usunięty w Battlefieldzie jeden. Według jego wiedzy i doświadczenia to Battlefield jeden ze względu na bardzo duże użycie technologii fotogrametrii, a więc można powiedzieć w takim dużym skrócie wykonywanie zdjęć z wielu perspektyw w celu jak najlepszego odwzorowania zarówno kolorystycznego, jak i wymiarów po prostu skanowanego obiektu, co widać chociażby po tym, że kolory w Battlefieldzie jeden na mapie salonowy Blitzkrieg są niemal jeden do jednego odwzorowane z tym, co mamy do czynienia w rzeczywistości, bo oczywiście ten ala kompleks pałacowy istnieje w rzeczywistości. Tak więc w jego opinii to Battlefield jeden był właśnie takim benchmarkiem, punktem odniesienia, w którym deweloperzy osiągnęli najbardziej realny, najbliższy naszej percepcji ton, paletę kolorów, która istniała w Battlefieldzie. Następnie w Battlefieldzie pięć znowu zaczęto się nieco bawić, charakteryzując konkretne mapy. I tutaj na przykład Hamada wybijała się bardziej jasnymi, ostrymi tonami, natomiast mapy takie jak Panzerstorm czy Spustoszenie znowu powracały do tego niebieskiego filtru, jaki był w Battlefieldzie trzy. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa to nieco osobna historia, zważywszy na fakt dosyć dużej saturacji i jednak bardzo mocno hmm, żywej palety kolorów, jaka została dobrana dla tej gry. Niemniej Battlefield sześć w becie znowu wraca jakby do tego selektywnego podejścia, którym charakteryzował się niejako Battlefield pięć.
On używał tutaj określenia filtru i głównym celem tego zabiegu deweloperów w Battlefieldzie sześć w becie było to, aby spowodować u graczy bardziej filmowe znowu wrażenie za pomocą konkretnych to filtrów dopasowujących scenerię do bardziej kinematograficznych wyobrażeń. Było to chociażby widać po zmianach, jakie zaszły między betą a alfą w tym zakresie i na ten temat wypowiedział się jeden z deweloperów Kevin Johnson, bo niektórym zaczęła przeszkadzać ta bardziej filmowa korekcja kolorów i woleli coś na kształt rozwiązania, które istniało w Battlefieldzie jeden. Johnson stwierdził, że konkretne biomy, ich temperatura i taki kreatywny sznyt powinien zostać wzięty pod uwagę, jeżeli mówimy o ocenie. Nie jest to filtr takiej sensu stricto, ale aktualna atmosfera, która oddaje klimat konkretnej lokacji. Czyli można powiedzieć korekcja kolorów selektywnie nałożona na daną mapę, a nie konkretny filtr. Johnson zapewnił jednak, że wszystko może się zmienić, bo gra cały czas jest w aktywnym procesie developmentu i tak jak zmieniło się to względem prealfy do alfy, a następnie w becie, gdzie bardzo mocno i wyraziście było widać właśnie tę korekcję kolorów dodającą nieco klimatyczny taki sznyt charakterystyczny dla każdej z map. Wszystko może ulec zmianie, zwłaszcza jeżeli chodzi o taką różnorodność poszczególnych lokacji, którą chcieli dodatkowo podkreślić. Niemniej jednak jest z tym integralnie związany problem z widocznością, co często było przez Was zaznaczane, że często strzelaliście do znaczników. Nie wiem, czy pamiętacie, ale podobny problem był w Battlefieldzie pięć, gdzie również chciano bardziej nadać tego filmowego charakteru konkretnym lokacjom. Wtedy temu problemowi jakoś zaradzono, więc musimy po prostu czekać na efekty działań deweloperów. Ja szczerze zawsze stoję na stanowisku, że jest to kwestia czysto koncepcyjna i jeżeli ktoś uznał, że pasuje to do całej aranżacji, którą sobie na samym początku założono, no to okej, mamy do czynienia wtedy z takim bardziej klimatycznym spojrzeniem na Battlefielda i z charakterystycznym sznytem, który chociażby występował od Battlefielda trzy. A jeżeli zmienią, to też będę zadowolony, tak jak powiedziałem, wszystko leży w tej warstwie koncepcyjnej, którą założyli sobie po prostu deweloperzy. Dajcie jednak znać, za czym wy optujecie i czy się w ogóle nad tym teraz zastanawialiście. Przy okazji możecie sprawdzić swoje skrzynki mailowe, bowiem zostały potwierdzone informacje z wycieków i Battlefield Labs w tym tygodniu wraca do swojej normalnej aktywności, zapewne jak to było do tej pory w piątek. Testerzy będą mieli zapewne do wglądu nowe mapy, tak jak sugerowano zresztą podczas ostatniego blogu ze zmianami i wnioskami deweloperów po becie, a pierwszy rzut oka na największą mapę w Battlefieldzie sześć na premierę, a więc Mirak Valley, przynajmniej z tych takich nowo dodawanych, nie licząc operacji tutaj Firestorm, został zaprezentowany na podstawie filmu, w którym przypominano o funkcjonalności, jaką oferuje mina akustyczna przeciwko pojazdom.
Deweloperzy zaznaczyli, bo oczywiście pojawiły się komentarze, że będzie to być może zbyt mocne w porównaniu chociażby do tych tak zwanych głupich min, które możemy sobie dowolnie rozstawić w każdym momencie, tych takich okrągłych, że można w bardzo prosty sposób uniknąć aktywowania tego mechanizmu, który w konsekwencji działa na czołg czy też pojazd tak jak Javelin, atakując po prostu od góry, poruszając się po prostu z niską prędkością. No ale rykoszetem zaprezentowano nową mapę, a więc Dolinę Mirak. I muszę wam szczerze powiedzieć, że bardzo mocno przypomina mi ona na tym chociażby urywku klimatem Battlefielda jeden, no bo mamy tutaj do czynienia zarówno z okopami, jak i takimi fragmentami, zgliszczami budynków, które atmosferą samą, już jeżeli mówimy o korekcji kolorów, no to bardzo podobna jest do tego, co widzieliśmy chociażby właśnie w jedynce, czy też po części w piątce. A notabene dataminerzy są już na takim dużym poziomie zaawansowania, że na podstawie tego fragmentu byli w stanie dokładnie wskazać obszar, miejsce, na którym to wszystko się rozgrywa. I przechodząc do nich, dataminerzy byli w stanie wykopać bardzo dużą garść informacji dotyczących nieśmiertelników, które pojawiają się w Battlefieldzie sześć, wzorów kamuflażu zarówno do żołnierzy, jak i dla broni, która pojawi się w grze, odznak za mistrzostwa broni, które są niejako podobne do tego, co mamy w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa i muszę szczerze powiedzieć, że wygląda to całkiem fajnie i na razie stonowanie. Oczywiście jest też pewien fragment, który pokazuje umundurowanie żołnierzy i w kwestii Pax Armata na hełmach pojawiają się maski z różnymi oznaczeniami. Niemniej wydaje mi się, że zabieg, którym po jednej stronie mamy NATO, a po drugiej mamy prywatne korporacje wojskowe, które zrzeszają niejako również armie narodowe niektórych państw, które odłączyły się z NATO, ale nie tylko, jest celowym zabiegiem. Chodzi po prostu o dostarczenie zarówno takich typowo militarnych elementów, które kojarzymy z armiami narodowymi, jak i również elementy, które są może nieco mniej dla nich charakterystyczne, ale również pojawiają się w konfliktach zbrojnych i są charakterystyczne czy dla takich większych milicji, jak i zrzeszeniach najemników, którzy aktywnie funkcjonują obecnie na polach bitew współczesnego świata. Niemniej nie będziemy mieli do czynienia, mam nadzieję, z abominacjami, tak jak zresztą obiecywali to deweloperzy. No i dlatego będziemy bacznie obserwować i ewentualnie rozliczać ich z tych słów. Na sam koniec warto jeszcze chwilkę poświęcić Battle Royale'owi w Battlefieldzie sześć, który został niejako znowu zaprezentowany za pośrednictwem Temporiala. Przygotowałem już jakiś czas temu na ten temat jeden dokładny odcinek w momencie, kiedy Temporial zarówno odkrył szczegóły dotyczące rozgrywki, która została również stworzona w Blenderze za pośrednictwem elementów, które zostały znalezione przez niego w plikach. No i król dataminerów powrócił tym razem z informacją, że gracze będą mogli wykorzystać takich sześć kluczowych punktów, które będą dostępne na mapie Battle Royale w Battlefieldzie sześć, a więc można powiedzieć to takie miejscówki na mapach, obszary, które są oznaczone na niej konkretnymi nazwami i będzie można edytować w portalu dowolnie, tworząc własne, spersonalizowane doświadczenie. Mowa tutaj o takich lokacjach, obiektach jak marina, klub golfowy, Area dwadzieścia dwa B, centrum miasta, jakiś kampus technologiczny, no i jakiś magazyn wojskowy. Pliki zawierają także wzmianki o mapie piaskownicy portalu, która na ten moment nie ma jeszcze jakichś głównych odniesień, ale być może charakteryzować się będzie elementem, w którym będziemy mieli dodany jeden biom i na jego obszarze będziemy mogli sobie dowolnie dodawać budynki, edytować tę przestrzeń i tak dalej, co ma oferować właśnie ten portal dwa zero. Ale to jeszcze nie wszystko, bowiem Temporyal dotarł również do informacji szczegółowych dotyczących takiego specjalnego trybu, który ma być dostępny w Battlefield Royale, a więc Gauntlet, który ma charakteryzować się bardziej battlefieldową rozgrywką i być taką odnogą tego głównego Battle Royale. W Gauntlecie mamy walczyć razem jako drużyna, aby ukończyć serię czterech misji. Drużyny z najniższymi wynikami w każdej misji są eliminowane, to tutaj naturalnie zrozumiałe, a w ostatniej misji wygrywa drużyna, która jako pierwsza osiągnie cel punktowy. Im lepsze wyniki w misjach, tym bardziej ulepszają się wasze wyposażenia polowe. Gauntlet wykorzystuje mapę z trybu Battle Royale, tutaj oczywiście jeżeli to jest tylko i wyłącznie tryb w ramach Royalu, i prawdopodobnie będzie można dostosować tryb przez portal, o czym przed chwilą mówiłem. No i najprawdopodobniej ten komponent również jak główny Royale będzie darmowy, ale to jeszcze nic takiego stricte potwierdzonego. Misja przed startem wskazuje, czy modyfikator jest aktywny, bo z nimi również będziemy mieli do czynienia. Pierwszy modyfikator to jest nagła eliminacja, a więc natychmiast eliminuje się drużynę, jeśli zostanie ona całkowicie wybita. Jest też mnożnik punktów, który podwaja punkty zdobyte w ostatniej minucie misji. I mamy tutaj również kilka wybranych rodzajów misji, do których opisów dotarł Temporyal. I co ciekawe, na początku meczu będziemy mieli do czynienia z takim krótkim briefingiem, jakie misje dostępne są w konkretnym meczu. I one może nieco bardziej obrazują to, co zaraz wam przeczytam. Pierwszą misją jest Vendetta, a więc eliminuj oznaczonych wrogów w drużynach przeciwników, przetrwaj jako cel wysokiej wartości, aby zdobywać punkty. To również znane takie a la Bounty. Kolejnym jest Wreckage, wrakowisko. Musimy podnieść bombę, aby wysadzić M komy. Ląd zaczyna się palić od razu po podniesieniu bomby, czyli swojego rodzaju szturm, w którym musimy się jednak pospieszyć, żeby bomba nie wybuchła w naszych rękach. Kolejna to Circuit. Zajmuj i utrzymuj punkty, podobnie to wychodzi jak w sprzężeniu z Battlefielda cztery albo w linii frontu, bowiem zajęte punkty automatycznie wykrywają wrogów. Contract, a więc namierzaj i eliminuj drużyny przeciwników. Tutaj nie mamy do czynienia z vendetą, a więc w eliminowaniu konkretnego przeciwnika jednego z drużyny, ale już całą ekipę. Jeśli zostaniemy wybici, następuje eliminacja. Heist, a więc skok, czyli przejmuj skrytki z danymi wroga z ich kwatery. Niosący dane są zawsze oznaczeni dla przeciwników. Tutaj troszeczkę to wygląda jak tryb z Hardline'a, nie wiem czy pamiętacie, a kolejny to Extraction, a więc zdobywaj dyski z danymi i dostarczaj je dronom. Sprawdzaj drony pod kątem pułapek, aby uniknąć zasadzek. Tutaj z kolei bardzo mocno koresponduje to ze strefą zagrożenia Hazard Zone z Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Deadlock, a więc zabezpieczaj i utrzymuj strefy wraz z drużyną. Podzielcie się, by zdobyć więcej stref za dodatkowe punkty. Decryption, deszyfracja, zabezpieczaj i odszyfrowuj wszystkie napotkane nadajniki.
Sprint wstrzymuje postęp deszyfracji. No a dodatkowe wzmianki o misjach takich jak Hotwire, Swarm, Territory and Relay. No ale do nich na razie nie ma opisów, więc Temporyal nie chce tutaj nic więcej spekulować. I muszę wam szczerze powiedzieć, że w takim wypadku Gauntlet zapowiada się całkiem ciekawie, bo jest to coś świeżego, taki battlefieldowy sznyt, w którym konkretne szczegóły rozgrywki są wzięte bezpośrednio z trybów dostępnych w Battlefieldzie i może zapowiadać się jako taka fajna odskocznia od głównego multiplayera, zwłaszcza jeżeli będzie to jakoś fajnie ze sobą powiązane. No ale do tego będzie oczywiście potrzebne zarówno wsparcie samego Gauntletu, jak i Battlefield Royale, aktywne zawartością, a nie tylko jakimiś poszczególnymi zmianami. Tutaj kłania się zarówno Burza Ognia, jak i Hazard Zone, no ale tym razem chyba do trzech razy sztuka, bo jak widać Ripple Effect, a więc dawne DICE L A, podeszło do tego faktycznie dosyć na poważnie. No nie można zapomnieć oczywiście również o cheaterach, którzy będą próbować psuć rozgrywkę, zwłaszcza że będzie to darmowy komponent. Niemniej robiłem już o tym jeden materiał, więc nie będę tutaj powtarzać swojego stanowiska. Jeżeli chcecie, możecie tam również zerknąć. No i dotarliśmy do końca. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, czy skusicie się na tego glitcha w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, aby odblokować sobie tego Boforsa z dwa tysiące sto czterdziestki dwójki, tutaj nazwanego prototypem. No a w tym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, wsparcia kanału, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!